Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale z gry Overcooked i w drugim z całej serii. Ogólnie filmy się pojawiają na zmianę, jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, poprzedni był o Honey Glow, kolejny będzie o Honey Glow. Jakoś tak to wygląda. Mm. Weź się przywitaj, małpko.
Hello.
No, w dzisiejszym odcinku robimy misję jeden cztery. Nie odjedziesz mi tym vanem, gruby. Ja, ja jestem jakby co piesełem w niebieskim garniturku, a ona jest...
Jak będziemy mieli krokodyla, to jak na krokodyla masz.
No, ona jest myszą w czerwonym. Ogólnie liczę tylko, że będzie coś nowego do roboty. Odblokowała nam się poprzednim przyspieszenie.
Możemy...
Albo przyspieszyć kucharza.
Znaczy, pamiętasz?
Okej.
Dobra. O Boże. Będziesz się zajmował myszem? No i robimy znowu sushi.
Okay. Jak ja tego nie lubię, dobra. E...
Możemy sprintować do teraz.
Ja ci tam rzucam. Albo ci nawet będę wkładał.
No te...
Rzuciłem ci tu dwa.
Ryże są. Teraz trzeba pokroić.
Coś jest...
Oby już pan się przehajczył?
Dobra, ja. Zrób tylko te na początku trzy, kilka ryży, bo tutaj trzeba się trochę zająć.
Super, już jeden się przehajczył.
Bo ty się tutaj gubisz nie wiadomo jak.
No ja się... Mamy pożar!
To idź po gaśnicę.
O kurde! Gdzie, gdzie gaśnica?
Jest zaznaczona, stoi obok mnie.
No to ty nie możesz już wziąć?
Nie, bo jestem zmę- zajęty.
Kurde.
Jakbyś nie zauważyła, ja się tu gubię.
Ja też się gubię!
Ale ja bardziej.
Wiesz co? Nie będziemy mieli co.
Ja się zdziwię, jak będziemy mieli dwie gwiazdki. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale nam się już czas kończy, a my jeszcze nic nie wydaliśmy.
A ja gaszę pożar! Jak mi się wydaliśmy?
No, jeszcze nic. Ja ci tutaj będę rzucał trochę tych ogórów. Wiesz?
Ale właśnie od tego twojego rzucania to ja się gubię.
Rzuciłem ci tam trochę surowców i będę coś tutaj próbował wydać. Pierwszy.
No serio.
Zły. Nie ma ryby.
No kurde, a co ja chciałam?
A skąd mam wiedzieć? W myślach nie czytam małej małpie. Przestań mnie blokować, chcę wydać danie. Zda...
A ty mi też blokujesz.
Ale duży pożar.
Popsuło. Ryż.
Ja się gubię w tej kuchni.
Za gruba. Ja ci na początku. Dobra, na początku ja robię ryże, ty się rzuć na tego.
Musisz mi rzucać.
Nie do ciebie, tylko sam sobie. Dokładam na każdy talerz ryżu. Ty zajmujesz się tylko krojeniem.
Ten.
Nie ma, jeszcze brakuje tych e, do zawijania.
A. Gdzie one są?
Ja je dodam. Nie te. Bo ty dodałaś rybę, to nie o to chodziło. Tu jest bez ryby, czyli z samymi tymi teraz
E, nie mamy...
ogórem. Ogóra też nie pokroiła.
Pokroiłam, jest za górem tutaj.
Tak, tylko nie takie zada- nie takie danie, jakie miało wyjść. Teraz jest na przykład sam ryż bez ogóra.
Dawaj się.
Widzisz? Gdzie są talerze brudne? Tu są brudne. Idę myć talerze, zajmij się wstawieniem ryżu. Jak się je myje?
E, tak jak kroisz.
E, trzeba zrobić e, ten do zawijania, ryba, ryż. Stawiaj ryże, ja chwilę się zajmę tymi rybami.
Jeden ryż jest gotowy. Dwa ryże już są gotowe.
Szybko, szybko, szybko.
Zaraz znowu będziemy mieli problem.
Szybko, muszę zasuwać po to. Mm.
Jeszcze ryż na tym.
A ja mam trudniejsze. Dawaj, wydawaj to. Okej, kolejne rybę wstaw mi do tego talerza, co tu zrobiłem.
No.
E, kolejne...
No talerz.
E, mam to, teraz idę po rybę. Weź umyj talerze i wstaw kolejne ryże. Co ja robię? Weź tą rybę, głupia postaciu, no.
Mam talerz.
E, postaw tu talerze, ja szybko idę tą rybę. E, teraz ogóra kroję.
A tu mamy kilka talerzy.
No, nie jeden.
O Boże, to jest chore.
Rzuciłem dwa ryże, weź ich pilnuj. Szybko jeden mi wstaw na talerz, bo zaraz się zadanie, zdanie, zadanie skończy. Szybko. I wydaj. Kolejny ryż szybko wstaw.
Boże, mam ryż!
E, ogór, ogórek. Weź szybko zrób jeszcze ryż.
Nie dam rady, bo ty jesteś po tej drugiej stronie. Dobra, nie zdążymy i tak już. Hm. O Boże, to jest trudne. Ale dobra, udało nam się. Jak?
Ogarniam wszystko sam.
Jak to sam?
No. Tym razem wyjątkowo. Przestań. Tak, a teraz na film będzie tylko słychać, jak ktoś drapie sobie dupę. Jak zwykle.
To nie mogę.
Tak, tak. Nie kłam, nie kłam. Możesz mi? Muszę wjechać na przełącznik, żeby odpalić. Ogólnie odblokował nam się tutaj kolejny poziom ukryty, a on ma takie wymaganie, że tego na razie nie zrobimy.
No serio? Gdzie?
osiemset musisz mieć na trzy gwiazdki. I robić same sushi.
Nie.
Mam dość ryby.
<laughs>
Kolej, kolejne gotowanie.
Na balonie.
Dobra, nowy przepis. Ugotuj makaron, dodaj posiekanego pomidora, mięso, pieczarki lub rybę i krewetki. Dobra, okej. Gotujesz makaron, siekasz pomidora, podsmażasz pomidora i nie dałaś mi doczytać, dobra.
Nie, ja nic nie kliknęłam.
Dobra, ja się zajmę pomidorem.
Ja makaronem. To będzie chyba że makaron
E, trzeba to jeszcze posiekać pomidory, dobra. Wiesz co, ja sobie wezmę, rób makaron, ja robię pomidory.
Ja posiekam.
Weź mi tylko te pomidory tam rzuca. Ja nie, rzucaj mi pomidory, tam weź sobie kilka makaronów obok siebie.
A ja nie mogę postawić.
O, ty patrz!
Mam makaron.
A ja jeszcze dopiero zacząłem smażyć pomidory. Położyłaś już je na talerze?
Jeden tak, bo drugiego nie... A to. A gdzie mam moje mięso? Okej, i...
Idź to wydawaj.
Boże, w ostatniej sekundzie zdążyłam. Czekaj, ja idę po makaron kolejny.
E, talerze.
Tak. Talerze, ale nie mam. Dobra, mam, ja myję.
Ryż, makaron ci się zrobił, ja idę szybko wydaję. E, dobra, weź mi... Gotowe?
Idę wydać.
Stoi gotowy ten? Okej, ja szybko muszę iść. E, weź talerze, będę mył talerze.
Możesz mi podać makaron?
Tak? Kurde, weź to, postacio tempa, puść to! Puść to talerz, no! E, myję ci, weź tutaj jakby co masz jeden ten.
Dobra. Mi makaron się robi. O nie, nie, nie.
Weź mi tutaj pokrój pomidora, ja ci tutaj dodałem. Rzuć mi pomidory, tu masz gotowe jedno, a na drugim trzeba... Daj mi pomidory, rzuć na moją stronę.
Dobra.
Ale musisz wyjść poza tą bramkę. O, możesz mi tak podawać. Nie musisz już rzucać.
Dawaj, ty dawaj, bo tu jest strasznie.
E, już daję. E, weź, weź sobie, weź umy tego. Weź pilnuj chwilę tam tych talerzy, co się robi, co robi mi się ten.
Um, tutaj jest jeden gotowy.
E, rzucę ci makaron, idź rób makaron. Musisz, potrzebujemy czterysta.
Wiem.
Rzuciłem ci nawet do gara.
<laughs> No właśnie.
To ja już właśnie to zaobserwowałem, patrz, mogę drugi wrzuciłem. Znowu mnie zatkało. E,
Ja idę umyć talerze. O nie, bo tutaj...
talerze i rzucaj mi na tego. Wydaj danie. Ja mogę się chwilę popilnować tego makaronu, tutaj zostawiam. Talerze umyj, ja sobie rzucę tam.
Ja myję talerze, ty... Um... Dobra, talerz, talerz umyty.
E, wiesz, to jest gotowe danie, co nie?
Dobra.
Tylko zostaw mi moją patelnię.
Kurde, mogłam wziąć sobie. Dawaj, wrzucaj. <laughs> Normalnie gra.
Kurde. Mm. O cholera!
Spokojnie.
Weź szybko talerz. Nie masz... Nie wyrobimy.
Trudno.
Wyrobimy się jeszcze z ostatnim. Przygotuj te wszystkie składniki.
Są wszystko gotowe.
Jasny grzyb! Naokoło!
Mamy czterysta.
A ile tam było?
No czterysta.
Na pewno samo?
Chyba tak.
Czy moim zdaniem więcej.
Poczekaj.
dwieście tylko.
Serio?
Ok. No i koteł.
O, kudeł.
Easter egg załapie. Helena się znalazła.
Ela. Co?
Hela.
Ela?
Hela.
A już sam Ela.
Właśnie już się nam skończył czas? Nie, jeszcze trzy minuty mamy. Co tam kłamie?
Okej.
czterysta ileś jest potrzebne? czterysta chyba sześćdziesiąt. Trzeba ruszyć dupę.
Okay.
Okej, ja się biorę znowu za pomidory.
Ale zobaczymy co.
Patrz jaka kuchnia, dobra.
Ale będzie balon znowu.
Ale patrz, taki o tylko. Dobra, ja... E, a, dobra, to są sałatki. Dobra, wiesz co, krój sałat, e, krój, krój sałatę, ja wziąłem pomidory.
A ja właśnie... A ja właśnie też chciałam pomidory. No Boże, nie...
No, puść to, głupia postacio, tępy bucie.
W ogóle dlaczego się tutaj jara?
O, bo to są takie blokady, żebyśmy nie wchodzili za bardzo. Przygotowałaś całą sałatę?
Robię sałatę.
Fajnie, że zrobiłaś dwa z pomidorem, ale bez samej sałaty.
No tak. No kurde, nie wchodź we mnie! Przez ciebie...
No, nienawidzę, ja za każdym razem biorę tego zasranego pomidora.
Ja cię
Ja wykroję pomidorka do kolejnego. E, tutaj leżą gotowe składniki, jeszcze kroję tylko pomidora.
O kurde. Kurde, musiałam wziąć tego pomidora. Halo, tu jest.
Gdzie po... A, tu leży gotowy mój pom... Ej, gro!
No naprawdę, ja wziąłem gotowego ogórka.
Zabrało mi ogóra z łapy!
Nie no, ja się boję.
E, sałaty.
No kurde, no.
Dobra, e, ja weź to pokrój, ja tutaj myję talerze. Nie odsuwaj mnie, gdy myję.
Ale mnie to nie...
Ja cię mogę, ty mnie nie. Rozumiesz?
O, nie tak.
Po prostu nowoczesna. Pomidor.
Weź, ale...
Ja kroję drugiego. E, pokrój te pomidory, ja tutaj biorę talerze brudne i myję.
No nie mogę... E, co się stało?
Żu... No skur...
No, to nie...
Brawo ty.
No nie posuwaj mnie, ty ty mnie
Ja się nawet nie ruszyłem.
Ruszyłeś się!
Dobra. Gokuj się po prostu. Pomidora pokrój. Żeby jeszcze mi tak...
No i jeszcze sushi musimy zrobić.
Dobra, e, ja zacznę, ja idę robić te sushi, ty się zajmij resztą cały czas.
A jeszcze pomidora. I znowu wziąłem tę sałatę.
Gdzie ryba? Ryba tędy jeździ, okej. Pamiętaj, patrz na co wydajesz. Ta sałatka tylko z pomidorem i, sa i jeszcze tym.
Nie no. Taka. No kurde, musiałam rzucić. O.
Idę myję.
Nie zrobimy sałatek. Bo nie mamy talerzy.
Bo ja myję! Szybko! E, szykuj. Szykuj ryż, wstaw ryż.
Poczekajcie, stawię. E, w ogóle ty pilnujesz tego ryżu?
Zabierz proszę. Ten ryż jest gotowy, jakbyś nie za... Kur, położyłem na talerzu, ja pier... Talerze się zgubiły.
Tu jest pomidor, tu jest... Nie tu! No kurde! Nie, nie, nie uda nam się.
Proszę cię, zrób sałatki, ty.
No robię te gówniane sałatki! Każesz mi stawić...
Przestań.
Każę mi, prosi mnie, żeby stawiali.
Tak, bo sałatki już się robi.
Co robisz?
Bo sałatek już nie zdążysz zrobić, bo nawet nie pokroiłaś pomidora niczego. Idzie kroić, idzie robić sałatkę. Bez pomidora, bez niczego.
Jeju, przestań już.
Najwygodniej.
Zachowujesz się jak małe dzieciątko.
No ja nie drę mordy w odróżnieniu od ciebie. Małe dzieciątko właśnie. Ja nie kopię wszystkich, bo mi się nie wyszło.
To, to ty masz ciągle pretensje do każdego.
Tak, bo proszę o jedną zasraną rzecz. Dobra, teraz robimy tak. Ja kroję. Ty tutaj, nie wiem, krój tylko pomidory, albo jeden rodzaj. Ja robię same sałaty.
A w ogóle dlaczego nie mogę
Bo trzeba mieć trzy gwiazdki, bo tak ustawiłem pod koniec tamtego filmu, gdzie muzyki dźwięku nie było.
Serio?
Kur- biorę cały czas te zasrane ogórki. E, umyj talerze, ja wezmę sałatę kolejną i tego. I ogórka pokroję w tym międzyczasie, a ty zrób e, tego talerze umyj.
Tego talerza umyj.
Dwa tu są.
Wzięłam jednego, jakbyś chciał wiedzieć.
Mówię, że tylko są dwa, tak?
No nie, lepszy raz.
Zostaw mi tego tam pomidora na stole i umyj talerze.
A może się
Czekam na talerze. Szybko kładź mi tu talerz. No zostaw mi talerz!
Nie, ja chcę mieć ale
Dobra, ja kroję dalej sałaty, weź mi tutaj talerze, zostaw przy tym krojeniu. Pokroję ogórka, zostaw mi tam.
Na pomidora. Robię tobą.
Pokroję. E, tylko daj mi talerz. Ja to wydam, idź, umyj talerze. Sama sałata, kroję samą sałatę.
Już mamy cztery. Gdzie?
Spadamy właśnie, dobra.
Ale patrz, ile już mamy. No.
Dobra.
Ja idę po talerze myć, okej?
Dobra. E, ja się w tej chwili zajmuję e, krojeniem kolejnego pomidora i sałaty.
Lecimy na sałatkę tylko.
Skończmy najpierw sałatę, potem się zajmie resztą. E, dołóż tutaj do tego i wydaj.
Dobra, już mam gotowe.
E, kroję ogóra i tego. Ostatnia sałata. Idź już wstawiaj ryż, ja już to dokończę. Już nie potrzebujemy sałat.
Okej, okej.
E, ogólnie to jest tak dziwnie zrobione. Ja będę kroił rybę ci w międzyczasie i będę tam do ciebie będę rzucał. Albo pokroję ci z dwie ryby i tam rzucę do ciebie.
No na serio nie wzięłam ryżu. Wzięłam ogórka, a nie ryż.
Rzuciłem ci tutaj dwie ryby i w międzyczasie myję talerze.
Mam ryż.
To kładź i dodawaj do tego rybę pokrojoną. Rzuciłem ci tutaj dwie. To jest pomidor.
Wow.
I od razu zabierz ten ta- zabierz garnek, bo nie mogę talerzy położyć.
Kurczę.
czterdzieści sekund powiedz. E, dobra, ja tutaj przyniosę te listki. Ostatni ryż, weź sobie.
Ja muszę na chwilę iść na serwis.
Dobra, ja tu już poradzę. A, mamy już wystarczająco. Ja sobie w międzyczasie coś muszę potestować. Czy mogę tak sobie rzucać ryżem? Na przykład na kilometr. Nie aż tak daleko, ale... I sobie wezmę na przykład stąd. O.
Tak, mogę sobie rzucić ryżem. Dobra.
Dobra.
Jeszcze zdobimy jedno. E, dawaj mi ryż, ugotuję ci się jeden.
Nie, nie zdążę.
Ale ja chcę przynajmniej sfinalizować danie.
Dobra.
Dobra.
Ale dziwne.
Kończymy ten film. To byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO.
Ja byłam Hanglow.
Ze mną był ma mysz.
Jestem
Dobra, papa, mysz. Papa.
Pa, pa.